Cześć, witajcie, dzisiaj jesteśmy w F S dziewiętnaście i już nie będziecie, wi-, nie będzie, nie będę kierował tak, wiecie, że będę jeździł, jakbym był, no, pijany, no nie, no, tylko będę już jeździł tak, jakbym naprawdę tam był, no bo mam kierownicę teraz, no to już będziecie, będę płynniej jeździł, będę mógł nie włączyć tempomatu i będę jeździł na, na tej, i tak na tej samej prędkości, jeśli sobie no, dobrze nogą ustawię. No i dzisiaj jedziemy na, y, jak to się mówi? Yy, yy, to, no, będziemy odchwaszczali pole, niech tak będzie. No, okej, wam pokażę teraz, jak to się wszystko... Poczekajcie, tylko jak to się... Oj, zapomniałem już. Czekajcie chwilę. A nie, tutaj chudów nie potrzebuję. Dobra, o, udało się. No i dobra. Jedziemy. Nic nie widać za tych krzaków. O, mamy kierunkowskaz ładnie. Dobra. Bardzo fajnie się kieruje. Tylko poczekajcie chwilę. O, muszę się jeszcze tutaj ustawić dobrze, bo coś mi tutaj źle, źle jakoś to jedzie. Ja się wyciszę na chwilę. No. Dobra, już jestem. Musiałam sobie ustawić jeszcze gaz. Naprawdę tutaj fajnie wszystko idzie na tej kierze. Oj! O, o! O kurde. No nie wiem, czy tutaj pomoże teraz. O, cholipka.
No to teraz się narobiło. Ja, zawracamy. Jedziemy kupić opryskiwacz albo wypożyczyć w tym sklepie, no. Ja nie mogę. Dobra. Tak, tylko czy ten Ursus za nami drugi jedzie, bo nie... O, dobra. O, ja nie mogę. Dobra, pełen gaz w podłogę i jedziemy. No, nie spojrzałem wam powiem, no. Ładnie to wszystko tu idzie. Wajcha jest, to można sobie... O, czemu ja za... nie jestem przyzwyczajony aż tak. Okej. W sumie mogłem pojechać tutaj ja tym ciągnikiem. Wo, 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 wo. A miałem jeździć normalnie już. No dopiero pierwszy raz, no to mogło mi się, no nie jest tak, tak. To nie to, tylko to. Ech. Czekajcie chwileczkę. Hmm, co tu teraz tylko fajnego? A. Jeszcze raz. Hmm, to było tak. Nie, nie, nie. Jak tu się... Uff, bym sprzedał ciągnik. Uff, się wystraszyłem, już aż się zagotowałem prawie, wam powiem. Dobra, okej, wchodzimy. Okej. Tu, nie, to było... No, na razie kupimy taki. Albo wypożyczymy tam, no, nie to. Ale, no bo teraz nie ma takiego jakiegoś fajnego, bo jest tylko do przewożenia. No to weźmiemy ten. Okej. Następny odcinek już z ty, jak będzie następny odcinek z te, z, jak to się mówi? Z, no, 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 jak, no kurczę. Dobra, musimy to opuścić na razie. Jak to odpiąć? Tak, na tym, tym, tym. Dobra. Kierownica działa. Okej.
Nie w tą stronę. Okej. Kurczę. Muszę przypomnieć sobie, że muszę hamować. Dobra. Jak tu to podłączyć na tym padzie? Kurde. No bo ja chcę się nauczyć tego trochę. No. No, latarka. Dobra. Okej, udało nam się. Oj, dobra. Teraz jeszcze tylko kupić nawozy. No i pojedziemy tam to pole spryskać. Myśl, no myślałem, że, tak, że to tak szybko nie urośnie, ale jednak się pomyliłem. Miało być tak, że... Znaczy nie miałem tego w planach, że będę musiał się cofać, no ale niestety się musiało się tak stać. Dobra, pełny, pełny, jedziemy. Dajcie, zapomniałam powiedzieć już, dajcie łapkę w górę i subika. Lecimy po tysiąc siedemset subskrypcji. No byłoby mi bardzo miło, jakbyście to zrobili jednak, dobili. Co jest? Czemu bokiem szłem? Dobra, a jeszcze raz muszę się ustawić, bo coś... Albo, a nie, dobra, jest dobrze wszystko. O. No jedź, jedź, jedź. Co się stanęło? Ja! Nie podniosłem tego. A jeszcze się o coś zaczep- zaczepiło. E, Okej. A, bo to jest zbagowany krawężnik. Dobra, jedziemy. Szybko, czasu nie tracić. Teraz też właśnie będziemy mniej czasu marnowali. Bo jak, jak było na klawiaturze, to trzeba było... No, było ciężej po prostu. Pojedziemy sobie to kierunkowskaz włączymy. Bez świateł w ogóle jeżdżę. Dobra, jakieś tam są. Nie wiem, czy te, czy, czy te kierunkowskazy mi się wyłączają czasami. Czasami tak jakby straciłem... Nie, nie wiem właśnie jak to... To by było... To co, następny odcinek może będzie już ze żniw. No chyba, że coś jeszcze nam się uda tutaj. To będziemy to próbować. Oj. On, oby on nie gniótł, nie gnić. Jest! Nie, on nie gniecie. Yy. Dobra. Trzeba się ustawić.
Jak widzicie tutaj na zegarze możecie, albo widzicie, albo nie. No to jest już szósta pięćdziesiąt dwa. Dobra, ustawiamy się i pryskamy. Ta? Nie pryska, czemu? E. A, to do tego... Nie. Wałka. Wałek podłączyłem czy nie? O, jest. Czemu nie działa? Tutaj niby normalnie. Co, tutaj coś? Kable. Udało się. Trzeba trochę sobie kamerkę oddalić. Jak się uda, bo nie wiem tutaj teraz. No nie, poczekajcie. Bo coś tu mi nie pasi. Yy. O, dobra. Ale to naprawdę jest ciężko. O kurczę, jednak gniecie. No dobra. Może, no... Płyn nawóz, ja nie mogę. W sumie nawozić trzeba też, ale... Ja nie mogę, naprawdę już tutaj. Najwyżej będzie zachwaszczenie na tym polu, będzie. Uff. Tak się zdziwiłem, czemu to... Czemu to nie działa? Co jest? Kiera mi nie działa teraz. Co jest? No ej. A, to pracownik jest włączony. Ja tu, widzowie, coś mi tutaj... Nie jestem ogarnięty. O, ja nie mogę tutaj, naprawdę. Na tym odcinku <laughs> chyba nic nie zrobimy. Tak będę tutaj jeździł. Patrz, jak my dużo gnieciemy. Oh my god. Ech, dobra, na tym polu będzie sto procent nawiezienia. sto procent, nie, pięćdziesiąt procent nawiezienia. Może, no dobra, zrobimy może odcinek z tego. Odchwaszcz-, odchwaszczenia. Miało być tak dobrze.
Nie wiem, czy nie będziemy robić tak, że filmy na jeden, w jednym tygodniu będą filmy z jednej serii, w drugim tygodniu z drugiej serii, no i następny i tak dalej, i tak dalej. O, tutaj to zawsze musiało, ciężko było. No trochę tu nie zrobimy, ale patrzcie, jak fajnie się zakręca. W sumie z takim dużym to. Dawaj, jedź, nie no. Cofimy. Dobra. Drzewo to. No chyba naprawdę na tym odcinku nic nie zrobimy. Tak dużo pola pogniotłem. Dobra, udało się. Trzeba szybko tutaj tak zjechać. Czemu to tak słabo daje tego gazu? Nie gadaj, on się kopie jeszcze. Dobra, nie wiem jak to zrobimy. Tak to jest, jak się robi wszystko na ostatnią chwilę. Dawaj, gazu, gazu, gazu. Nawóz leci szybko, dawaj. Pod tą górę. Tu więcej pola tego pogniotę niż nawożę. No to następny odcinek będziemy musieli to pole na sto procent odchwaścić. Znaczy no na sto procent w sensie, że nie, że tutaj musimy to, ale że musimy to zrobić w następnym odcinku, bo w tym odcinku e, znaczy jak zostawimy to pole, to chwasty zostaną i tak jakby to nawożenie, nawożenie nic nie da, ale już jak wsypałem to, to musimy zrobić to, ten nawóz. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Tego właśnie, tego tutaj nie lubię, że to zawsze tak jeździ. Czemu on tak bokiem jakby lata? To jest, wam powiem, dziwne.
Dobra. Dopiero... A. Powoli jedzie, ale też dużo robi na tutaj to. Nie wiem, czy skręcić tutaj tak oczy. Drzewo tu jest, drzewo, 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 drzewo. Cofamy szybko, wyłączamy to. Dobrze będzie się teraz jeździło tutaj. Jak na przykład samochodem czy czymś takim. To będzie naprawdę jak normalnie. Tutaj będziemy... Będzie fajnie się skręcało i nie, na pewno nie wylecimy z drogi. Jest większa szansa, mniej szans, że wylecimy właśnie. Muszę to jeszcze opracować. To skręcanie. Ta co jakoś ten, tak, te, te tekstury jakoś teraz dziwnie działają. Okej. Teraz na maksa tutaj. Mhm. O, już to ogarnęłem mniej więcej. Trzeba będzie tutaj zrobić opony do... Znaczy cienkie opony na następny raz, bo to tutaj szybciej jedzie. Podniosłem tylko i przyspieszył. Tak. Mhm. Kurczę, gaz podłoga, a to nie jedzie prawie. No ale no, no to jest za duży, no to, no, to wiadomo, że to nie będzie tak szybko jechało. Adrian z nami, tak wam nagadałem, że będzie Adrian już z nami za wtedy już to i tak już, no. To wam nagadałem, że Adrian z nami będzie, a Adrian dopiero z nami po świętach będzie. No. Dobra, gdzieś tak to będzie. Nie. Aż nie wiem, jak tu wjechać tak dobrze. No teraz taką. A wyłączymy to na chwilę. O, stój, stój. I zrobimy tutaj, sprawdzimy, jak to wszystko wyszło. Yy, nawożenie tutaj, rodzaje roślin. To nie. Yy, roślin gotowa zaorane. Yy.
Zaraz, zaraz. E, nie, nie o to chodzi. O, nawiezienie. Co? To nawiezione na... To zaraz, zaraz, zaraz. Dobra. Zjeżdżamy z pola. Dobra. Jeszcze może nam się uda, to zrobimy tego. To pojedziemy na drugie pole teraz, ale zobacz, chyba będzie... Chyba samochód sobie kupujemy na, następ... na następnym odcinku. Yy, jedzie, yy, kupujemy, kupuję samochód. Żeby jeździć na te pola. Albo na... No nie, ja teraz nie kupię, no. Dobra, wyjeżdżamy. Dobra, szybko, szybko, gaz, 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 gaz. Żeby tutaj... Dobra. Dobra. Mało paliwa będzie trzeba, będzie trzeba zalać tego Ursusa. Adrian może też jak będzie już z nami, to też może będzie już miał kierow-, też będzie miał kierownicę i będzie lepiej nam się grało. To wtedy na pewno będzie realnie. No to doda-, oddajemy do sklepu. Na razie. A potem jeszcze będziemy musieli to wziąć. Opuszczamy. Wysiadamy. Jak to tak fajnie zrobić, żeby jeszcze tutaj... Nie mam tutaj tak zrobione jak chciało, jak chciałem. Okej, odczep, okej. I pojedziemy szybko. Co jest? A, to nie ten pedał. Okej. Pojedziemy szybko na pole. Te, co ostatnio sialiśmy w odcinku. Okej. Jeśli chcecie, żeby Adrian tutaj był z nami, może będzie... No. Jeśli chcecie, żeby Adrian tutaj z nami był, to zostawcie łapkę w górę i suba. Suba to no, jeśli ktoś już ma suba, no to... Ojoj, przełączyłem. Jeśli ktoś już ma suba, no to nie musi, nie? Ale fajnie by było, jakby osoby, które jeszcze nie ma-, nie mają suba, też by zostawiły łapa, łapkę. To nie to pole. Ja nie mogę. Ja to dzisiaj jakoś jestem zaspany. A nie, tu. Na razie trzeba sprawdzić, czy ma w ogóle zachwaszczenie.
Okej. No, zachwaszczenie sto procent. Dobra, bierzemy drugiego Ursusa, odpalamy. Zobaczymy, jak tym się będzie jechało. Znaczy każdy będzie, w każdym będzie jakby tak samo. We żni-, w żniwa to będzie już fajnie. Trzeba będzie nasmarować kombajn za niedługo. Żeby się, że, że, żeby tam nic się nie stało podczas. No ale nie wiem właśnie dlaczego zawsze, zawsze, zawsze musi się coś stać z tymi kombajnami. Na szczęście mamy tylko dwa pola, no to tam skosimy te dwa, chyba damy radę, no. Dlaczego to jest? Ta kierownica jest naprawdę jakaś bardzo, bardzo, bardzo ciężka. Zajeżdżamy. O, wow, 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 wow. Cof, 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 cofaj. Mhm, dobra. E, chyba tym się rozkładało. Dobrze. Co? A nie, bo to pracownik. Tu rozłożone. Czemu teraz się opuścić nie chcę? No to się napracowałem tutaj. A tutaj, nie, tym się składa. A przecież tym się opuszczało. A, ha, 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 ha. Już wszystko jasne. No i dobra, dwadzieścia trzy minuty odcinka. Zrobimy no tak, żeby tutaj coś... Żeby zrobić jednak to, co mieliśmy zrobić. Tutaj, bo mieliśmy... Tutaj zobaczymy, jak on tu, jak on idzie w tym polu. No dobra. E. Dobra, cofiemy, cofiemy. Ursusa tutaj puścimy. Bo ten tu wszystko ubi-, ubija. Jest ubite. To się nie opłaca. Ursusem pojedziemy tym drugim. Bo ten to zaraz mi cały... To niby to ten, ale i tak się... No ale tutaj się kręcimy. No chociaż pole nawieźliśmy. No jeszcze tam trochę zrobię, ale to już... Wow, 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 żeby teraz tutaj nie walnąć. Dobra, udało się. Jakoś. Tutaj muszę to jeszcze jakoś sprawdzić. Pyk. O. Dobra, tego, to, tego nie było jak coś.
Cofimy, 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 cofimy. Trzeba tu tak naprawdę trzydzieści minut odcinka chyba będzie. Ta, tylko ciekawe, kto to będzie oglądał, jak tu prawie nic nie robimy. Tylko kręcimy się bez sensu. No dobra, jakoś to się, jakoś to będzie. A miałem jeździć realnie, no. Ale widać chyba, że gram na ki-, tak, że widać, że jest na kierownicy grane. Okej. Okay. Wjeżdżamy, zmieniamy. Bo tutaj to nie da. O Jezus. Ja jestem przyzwyczajony do tego. Ustaw. Co jest? No z kabiną przecież tą, co była. No, dobra. Marka kół. Nie, nie puszka. Się zacięło. Bez kabiny. No to niech będzie już naglak. Marka kół. Standardowe? Nie. Właśnie. Mm. Yy, wąskie to to. Tak. No. A chyba lepiej nawet wygląda ten Ursus. No dobra, nie jest lepiej. Dobra, cofimy. No dobra. Tak to jest. Tak mówiłem. Jak się, jak się robi wszystko na ostatnią chwilę. Hamuj. Hamuj. Dobra. Przedamy. Podnosimy. Okej. Okay. Dobrze się gra. Ja tu gram na jedną ręką kieruję, to może dlatego tak też jest.
Przeczepiamy się. I tym pojadę. A po co ja to wziąłem? Teraz muszę to przyczepić i tak. I teraz się nie boję wjeżdżać w pole tym Ursusem. Nie boję się, że zaraz mi wszystko się zniszczy. Szybko przyczepiamy to, bo nie ma czasu. Dobra. Tutaj to też odczepić. Wsiąść, odpalić szybko. O, dawaj, dawaj, dawaj. Okej. Szybko, bo czasu nie ma. Nie no, w tym odcinku prawie nic nie zrobiliśmy, wam tak mogę powiedzieć. No. Ale już następny odcinek na pewno będzie lepszy. Na pewno będziemy wiedzieć już co robić, a nie tak jak dzisiaj, co ja <laughs> zrobię teraz, odwaliłem. Okej. No nareszcie robimy to, co było, trzeba było. I patrzcie, ja skręcam, a to bokiem leci. Aha, fajnie. Fajnie naprawdę, że ta maszynka jednak działa. No. Pierdziu, trzeba kręcić nią tak, żeby on chociaż podjechał. On tu mieli. A do tyłu chociaż pojedzie. No dobra. No dobra, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. No i nara.